Powiedzenie bajki o pożyciu małżeńskim e, Dody.
Ślimaków, ślimaków.
Ślimaków, dobrze, ślimaków. O imieniu Doda i Radzio.
Dzień dobry, drogie dzieci. Dzisiaj opowiem wam bajkę o współżyciu seksualnym dwóch ślimaczków. Jeden z nich, pani Ślimaczkowa, nazywa...
Na publiczność, na publiczność, na jedna publiczność.
Jeden z nich...
Tak?
Jeden z nich, mianowicie samiczka, nazywała się Doda, a jej mąż nazywał się Radzio.
Brawo, brawo! Doda.
Radzio, Radzio!
Dobrze, i co dalej?
I mieli psa Rex.
Ten pies go woził!
Ej, ale się...
I, i, ej, i słuchajcie.
Cicho, cicho. I mieszkali w takim bardzo pięknym domku z dużym czerwonym kapeluszem, ponieważ był to muchomor.
A mogę coś teraz ja powiedzieć?
Muchomor ten był bardzo duży i rozłożysty. Ale Dodzia, znaczy to...
Tak?
Pies mieszkał w muchomorze. Razem ze ślimakiem.
Pies obok miał budę, poniosła ze mnie. I była tam taka duża buda. Dzieci sobie wyobrażam, jaka duża jest buda. Buda jest taka duża.
Proszę wyobrazić sobie. Dobrze. No.
Ale ponieważ dom był mniejszy od budy, Dodzia postanowiła zerwać z Radziem.
Z Radziem!
Z Radziem.
I z Reksiem!
Nie, wziąć Reksia do domu.
I Reksia wziąć do domu.
A, a Reksio nadepnął na domek.
Bo Doda bardzo, nie, bo Doda bardzo lubiła to robić na pieska.
Proszę, dzieci się cieszą. A on na Reksia niechcący nadepnął na domek.
I t- a tym samym Radzio, który siedział w środku, został zgniecony.
O bo.
Jego muszelka rozpadła się na miliony malutkich kawałeczków.
A jego, a co z jego jądrami?
Nie miał jąder.
A co z jego... A co z jego współżyciem?
Wracając do tematu. I tak w sposób, ponieważ Dodzia uwielbiała robić to na pieska, postanowiła wziąć Reksia
Co z psem? A Reksio ją zabił?
na spacer. I jak Reksio na nią wszedł,
To ją zabił.
na nią wszedł, to hmm, Dodzia nie wiedziała, co ma robić.
Więc czekała. A jak wszyscy dzieci wiedzą, wszystkie dzieci wiedzą, wszystkie dzieci wiedzą, że ślimaki są obojniakami.
Tak, więc wiecie, wiecie.
I dlatego, dlatego rozważają.
O. <laughs> Powiedz to jeszcze raz.
Nie wiedziałam.
Dlatego rozmnażają się same ze sobą. Dodzia postanowiła znaleźć sobie partnerkę i założyła... Z...
O nie!
I cicho, czekaj, jeszcze skończyłam. I założyła zespół z Gosią Andrzejewicz. No znalazłam siebie w tobie, nie potrafię się zapomnieć. Ma szansa coś tam, coś tam, coś. Obydwie robią sobie silikony, zafarbowały się na blond i stawiają sobie sztuczne szczęki.
Czy ja mogę coś powiedzieć teraz?
Ślimak w silikonach?
Mogę?
Możesz. Dlaczego ci ślimaka
Czy ja ma- mogę coś opowiedzieć teraz? To weź mnie. Znaczy się nie bierz mnie, tylko... No jeszcze dużo. E, słuchajcie, opowiem wam dowcip o ślimakach.
Mam cię wziąć?
E, mianowicie jest sobie zegar. E, i na, i na, no jest o ślimakach.
O ślimakach miało być.
Tylko, tylko w tym uczestniczy też zegar, prawda? Był sobie zegar.
Wszyscy zbiorą w sensie ślimaków.
I był, prawda, jak każde dziecko wie, dzieci wiedzą, dzieci wiedzą.
Nie.
E, tak, wiecie, są dwie wskazówki, duża i mała. I na dużej siedział sobie jeden ślimak, a na, na e, małej ma, e, drugi. No i tak godzinka minęła i tak spotykają się.